Siemanko moi drodzy, w drugim odcinku Faktów w pigułce chciałem sprzedać Wam pewną wiedzę, która być może nie jest taka oczywista dla wszystkich. Otóż każdy z nas ma jakieś konta, gdzieś się logujemy, używamy pewnych haseł. Takim szkolnym błędem jest to, że często używamy tych samych haseł do różnych portali. Jak włamywacz brute force'em złamie nasze hasło albo gdzieś podejrzy, wyłudzi phishingiem, no to próbuje wszędzie, gdzie mamy jakieś konta. A najczęściej jest tak, że mamy pewne hasło do naszej skrzynki pocztowej, a jak wiemy, skrzynka pocztowa jest twierdzą. Bo najczęściej do innych portali typu Allegro, Facebook, jakichś innych sklepów internetowych mamy powiązanie z tym mailem i mechanizm przypomnienia hasła współpracuje z tą naszą skrzynką. Więc najgorzej, jeśli taki cyberprzestępca włamie nam się na skrzynkę pocztową, no bo wtedy już ma ułatwione zadanie. Tutaj z pomocą przychodzi nam Multifactor Authentication, czyli wieloskładnikowe uwierzytelnienie. Włamywacz już nie tylko musi znać nasz login, hasło, ale musi mieć też urządzenie. To najczęściej jest albo telefon, czyli wiadomość SMS z jednorazowym kodem, albo token uwierzytelniający, na przykład Google Authenticator albo Microsoft Authenticator. Są też inne oczywiście aplikacje. No i to już jest jakieś zabezpieczenie, tak? Bo nie dość, że ktoś zna nasze hasło, nasz login, to jeszcze musi mieć to urządzenie, na które przyjdzie ten token, czy ten jednorazowy kod. Ale to nie jest jeszcze wystarczające zabezpieczenie. Przynajmniej ja jako specjalista branży IT potrzebuję czegoś więcej. I myślę, że większość z Was tego potrzebuje. Mam coś tutaj dla Was. Jest to YubiKey, klucz uwierzytelniający. Dzięki temu urządzeniu, które wtykam w port USB, nie zaloguję się na stronę, na której nie mam tak naprawdę konta. To urządzonko zapewnia mi, że ja nigdy nie wpiszę swojego hasła, swoich poświadczeń, nie napompuję czyjejś bazy danych, strony, na której ja po prostu faktycznie nie mam konta, czyli nie jestem podatny na phishing właśnie dzięki YubiKey. Zobaczcie, to jest bardzo cieniutkie, lekkie. Łatwo co prawda zgubić, dlatego trzeba pilnować, ale gdybym zgubił, to mam drugie. Jak odróżnić, które jest które? No, ja mam akurat zaznaczone markerem z tyłu i wiem, które jest moje jakby primary, a które secondary. Być może nie widać. O, trochę się błyszczy w świetle. Na tym nie zaznaczałem i wiem, że to jest mój zapas. Takie urządzonko to koszt około 200-250 zł, w zależności od wersji. Mój model obsługuje technologię FIDO, FIDO2, U2F, te trzy technologie. Ponadto jeszcze jest wyposażony w obsługę modułu NFC. Czym jest tak naprawdę to urządzonko? To jest fizyczny klucz bezpieczeństwa, security key. Jego zadaniem jest przede wszystkim sprawdzić, czy Logując się na jakąś stronę, która wygląda być może podobnie, a nawet prawie identycznie jak prawdziwa strona, czy ja mam tam konto? Czy jeżeli wchodzę sobie na witrynę office.com, której domena w nazwie ma tak naprawdę niezauważalne przez nasze oko 3 litery F zamiast 2, to ja wpisując tam swój login i wpisując hasło, normalnie napompowałbym fejkową bazę danych swoimi poświadczeniami, no i cyberprzestępca już ma te dane i może próbować się nimi dostać na moje konto. To urządzenie sprawdza, czy ja mam konto na takiej witrynie. Jak to działa? No, mając konto na przykład na office.com albo na Google, wchodzę sobie w ustawienia i w metodach bezpieczeństwa dotyczących logowania ustawiam sobie takie urządzenie, dodaję je. I tak naprawdę dzięki temu to urządzenie przez moje konto jest już pamiętane i to urządzenie ma w sobie informację, że ja mam na takiej witrynie office.com albo na google.com konto. Więc jeżeli będę chciał wejść na jakąś stronę, która wygląda podobnie i na niej wpisać w polach logowania swoje dane, to to urządzenie sprawdzi. Halo, halo, kolego, ty tam nie masz konta. I to wszystko. Prawda, że piękne? No dobrze, ale co się stanie, jeśli ktoś mi to ukradnie, ja to zgubię? No tak naprawdę, jeżeli to zgubię, to tutaj nie ma napisane, czyje to jest. To jest pewnego rodzaju cegła dla kogoś, kto by to wziął na ulicy, podniósł z chodnika. Poza tym to urządzonko można zabezpieczyć pinem, więc nawet jak ktoś to sobie wetknie czy przyłoży do modułu NFC, to jeszcze trzeba potwierdzić pinem, którego oczywiście nikomu się nie podaje i tego pinu też nie używa się jako kod do domofonu, tak jak porozmawialiśmy sobie o hasłach. Zasada jest prosta. Ile kont, tyle haseł. Ja wiem, że to jest trudne, ale być może warto używać menedżerów haseł. No ja bez nich się nie obędę, ponieważ zarządzam tyloma kontami, że nie byłbym nawet w stanie spamiętać tych haseł, gdyby to były proste hasła typu Ola raz 2 3, Ala 3 2 1. Mam ich za dużo, dlatego używam menedżera haseł i tutaj mogę polecić LastPassa. LastPassa też mam zabezpieczonego, dostęp do LastPassa mam zabezpieczony właśnie tym urządzonkiem. Tak więc no generalnie na dzień dzisiejszy są to, twierdzę, nie do zdobycia. Oczywiście nie ma takich zabezpieczeń, których nie da się złamać, ale są takie zabezpieczenia, których w rozsądnym czasie nie da się złamać, przynajmniej na chwilę obecną. Dysponując aktualną mocą obliczeniową, ciężko byłoby złamać w jakikolwiek sposób tak złożony mechanizm zabezpieczeń. Co ciekawe, jest pewne ograniczenie, jeśli chodzi o to urządzonko. <clears throat> Można tutaj sobie dodać 25 kont. Przyznam się szczerze, że ja już zapełniłem I zastanawiam się, czy nie dokupić sobie kolejnych, tylko wtedy będzie problem z oznaczeniem i noszeniem tego, bo to trochę jak z kluczami fizycznymi. Ale co zrobić, takie czasy. Jest to w tej chwili jedno z najlepszych zabezpieczeń, jakie możecie zastosować za całkiem przyzwoite pieniądze. No bo czymże jest 200 zł w porównaniu za dostęp do naszych kont, w których przechowujemy jakieś swoje prywatne dane, jakieś cloudy, iCloudy, Google Drive'y, OneDrive'y. No chyba nikt nie chciałby, żeby ktoś nam się włamał i przeczytał rozpiskę naszego budżetu domowego albo przeglądał nasze zdjęcia różnej treści. Osobiście dla mnie takie dwa klucze to jest trochę mało. No bo tak jak wspomniałem, 25 kont, no zarządzam dużo, dużo większą ilością dostępów. Założenie trzeba zrobić takie, że dodajemy tutaj najważniejsze konta, zabezpieczamy te najbardziej wrażliwe. Natomiast dla zwykłego, przeciętnego Kowalskiego jest to w zupełności aż nadto, dlatego jedno takie urządzonko 200 zł, drugie 200 zł. Nie wiem dokładnie, ile one teraz kosztują, sprawdzę, napiszę Wam gdzieś tutaj, jaka jest faktyczna ich cena, ponieważ właśnie w zależności od wersji, jakie technologie obsługują, no to ich cena jest odpowiednio wyższa. Nie chcę w tym filmie wyjaśniać szczegółów technicznych, w jaki sposób jest to szyfrowane. Trzeba by tutaj zagłębiać się w teorię kluczy, części prywatnej, części publicznej klucza. Domyślam się, że dla większości z Was są to pojęcia totalnie z kosmosu, dlatego być może na ten temat nagram odrębny odcinek. Teraz chciałem Wam pokazać, że za przyzwoite pieniądze możecie znacząco podnieść swój poziom ochrony swoich danych, swoich kont. Czyli z tego odcinka chciałbym, byście zapamiętali, po pierwsze, ile kont, tyle dostępów, czyli nie używajcie tych samych haseł do różnych kont. Te hasła nie mogą być spersonalizowane, czyli nie powinny się kojarzyć w żaden sposób z Wami, czyli absolutnie daty urodzenia, numery mieszkań, etc., etc. Absolutnie nie robimy haseł z naszym PESEL-em, bo PESEL to tak naprawdę no niby jest dana wrażliwa, ale zdziwilibyście się, ile firm handluje waszym PESEL-em. Jaka jest podstawowa zaleta stosowania menedżerów haseł? Otóż funkcja autofillu powoduje, że też menedżer haseł nie wypełni Wam loginem i hasłem interaktywnego pola do logowania, jeżeli to jest błędna witryna, bo Wy macie w menedżerze haseł, dodając notatkę typu secure password, do wpisania adres https://www.allegro.pl i jeżeli tam jest Allegro przez 3L albo Allegro i w nazwie jest 0 zamiast O na końcu, albo jest .ru zamiast com, no to już też Wam tego hasła tam nie wbije menedżer haseł. Tak więc menedżer haseł nie tylko zwalnia Was jakby z przeciążenia pamięciowego Waszej głowy, Ale dba też właśnie o to, żebyście nie złapali się na phishing, czyli wyłudzenie waszych danych. Bo na tym polega najczęściej atak, to są socjotechniki. Systemy są już dzisiaj naprawdę bardzo dobre, ale najczęściej do włamania dochodzi poprzez błąd ludzki. Jesteśmy zmęczeni, często do nas są wysyłane jakieś maile, które sugerują, że jak czegoś nie zrobimy od razu, zaraz, za chwilę, w tym momencie, to coś się stanie złego. Nasze dane wyciekną, zostaną opublikowane jakieś nasze intymne zdjęcia, co jest po prostu bzdurą, bo część z nas w ogóle na dzień dobry odrzuca takie scenariusze, wiedząc, że no nie ma nic do ukrycia. Często w tych mailach jest informacja, że zarejestrowany jest obraz z naszej kamery. Takich maili, mogę Wam powiedzieć, dostają moi klienci setki, tysiące w ciągu roku i wszystkie brzmią tak samo. To są boty, które wysyłają te maile i nie ma to nic wspólnego z prawdą. Część ludzi się złamie, będzie chciało opłacać okup w bitcoinach, ale okej, bo poruszyłem tutaj naprawdę sporo kwestii. Podsumujmy to sobie jeszcze raz. Hasła zawsze do różnych kont różne. Ile kont, tyle haseł. Taka zasada. Złożoność tych haseł, czyli przede wszystkim niech będą alfanumeryczne, niech będą co najmniej 12-znakowe, niech będzie weryfikacja dwuetapowa włączona na naszych kontach, w jakichś portalach, w których te konta mamy. I ta weryfikacja dwuetapowa najlepiej jakby była na token, czyli właśnie jakaś aplikacja Microsoft Authenticator, gdzie są generowane jednorazowe kody. A najlepiej jakbyście używali takich kluczy, które w ogóle eliminują potrzebę przepisywania generowanych jednorazowych kodów. Chroni to Was też przed tym, że no gdyby jakimś cudem ktoś zhakował tą aplikację Microsoft Authenticator albo Google Authenticator, no to tutaj dzięki temu kluczowi nie musicie tego w ogóle używać, bo jedyną metodą uwierzytelnienia jest hasło, ten klucz i PIN, który zabezpiecza dostęp do tego klucza. Ten PIN znacie, bo ten PIN może być sześciocyfrowy, to jest łatwo zapamiętać. Są dane bardziej wrażliwe i mniej wrażliwe, to też trzeba skalować. Ja nie mówię, żebyście robili sobie 40-znakowe hasła, natomiast no, są miejsca, w których warto ten poziom zabezpieczeń utrzymywać na jak najwyższym poziomie. Chociażby Allegro, często robicie też moim zdaniem błąd, podpinacie karty płatnicze do różnych portali, u bookmachera, w sklepach internetowych. Ile razy już się zdarzyło, że był wyciek bazy danych? No nie wiem, ja nie chciałbym, żeby ktoś znał numer mojej karty, a najgorzej, jeżeli jeszcze jest kod CVC. Jeśli macie już 2FA na SMS-a, to zadbajcie przede wszystkim o to, by wasza karta SIM była zabezpieczona PIN-em. To oczywiście nie chroni w tym scenariuszu, kiedy by ktoś wyrobił duplikat karty SIM, natomiast no, jeśli ktoś by wam fizycznie wyrwał, ukradł telefon, gdzieś byście go zostawili, po wyjęciu tej karty SIM, no jest to dalej cegła, tak? Bo kilka prób wpisania, trzykrotne błędne wpisanie PIN-u skutkuje Zablokowaniem karty trzeba już się kontaktować z operatorem, jeśli nie znacie swojego PUK-u. PUK jest dłuższy i jest to już jakieś utrudnienie. Dlaczego nie poprzestaję na kodzie SMS? No, wyobraźcie sobie, że dość łatwo jest wyrobić duplikat karty SIM. Najczęściej się to dzieje wtedy, kiedy już idziecie spać, ale tuż przed zamknięciem salonu operatora. I tak jak wspomniałem, wystarczy mieć wasze dane wrażliwe. PESEL, znać jakieś tam dane typu imię rodziców, nazwisko panieńskie itd., itd. I mając pewien komplet danych, jesteście w stanie nawet telefonicznie u niektórych operatorów wyrobić sobie duplikat karty SIM. Afera była dość głośna kilka miesięcy temu, chyba w T-Mobile'u. Nie chcę teraz skłamać, także przepraszam operatora. Z ręką na sercu, jeżeli pomyliłem, przepraszam operatora, ale wydaje mi się, że to był T-Mobile. Budzicie się rano, a wasza komórka już nie ma zasięgu, ponieważ ktoś korzysta z karty SIM opatrzonej waszym numerem, który jest dalej aktywny w sieci, ale z tamtą kartą SIM. Taki kod zostanie przejęty. Pamiętajcie, by zabezpieczyć waszą kartę SIM. Wiele osób w ogóle nie ma PIN-u na karcie SIM, czyli ktoś wam wyrywa telefon, wyjmuje sobie kartę SIM, przekłada do drugiego i może autoryzować wasze przelewy bankowe, może się zalogować do różnych kont. Nie ma zabezpieczeń doskonałych. Dobre zabezpieczenie to wielopoziomowe zabezpieczenie. Ono ma za zadanie wydłużyć czas włamania, czyli ileś schodów musi pokonać włamywacz. I im więcej, im dłużej mu to czasu zajmie, tym lepiej dla Was. Po prostu włamywacz ocenia opłacalność. Ile musi zainwestować, żeby uzyskać dostęp, a ile zyska po uzyskaniu tego dostępu, po włamaniu się, co uzyska. Jeżeli to jest nieopłacalne, no to po prostu odpuści i będzie szukał kogoś, kto tych zabezpieczeń nie ma na takim poziomie jak wy. Dobrze, moi drodzy, na dzisiaj to wszystko. Z racji tego, że jest to seria Fakty w pigułce, nie będę Was zanudzał szczegółami technicznymi. Jeśli chcecie odcinek, w którym miałbym poruszyć takie mankamenty stricte techniczne i wyjaśnić te wszystkie mechanizmy, to dajcie znać w komentarzu, z chęcią taki materiał dla Was nagram. Tymczasem pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się i do następnego. Hej!